Siemanko, siemanko, z tej strony Domi and welcome to reakcja na animację. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj po raz kolejny na reakcję na animację, tylko tym razem założę swoje okulary i pooglądamy sobie Huggy'ego Wuggy'ego tylko w trzysta sześćdziesięciu stopniach. To będzie kilka filmików, zapraszam bardzo serdecznie. Lecimy z filmem. Moi drodzy, zobaczcie, w ogóle jestem bez czapeczki, możecie zobaczyć sobie moje włoski, bo wy bardzo chcieliście, żeby widzieć moje włoski. Zobaczcie w ogóle, jak już wygląda ten Huggy Wuggy. Przecież to jest, to jest, to jest nienormalne. trzysta sześćdziesiąt stopni Huggy Wuggy. Jak ja to mam załączyć, jak to się załącza? Ja nie mam żadnego pojęcia, jak to się załącza. Ciśniemy. To jest w ogóle z kanału Lim trzysta sześćdziesiąt V R. cztery miliony wyświetleń, okej, powinno być ok. Dobra, spoko, ciśniemy. Patrzcie to. Oh my god. Jesteśmy w jakimś domu. Okej, tu w ogóle e, moje drogie te leżą, to ja sobie może tutaj zrzucę na dół. Gdzie mnie? <gasps> Oh my god, tu jest! On tam, on tam jest! On tam jest! <gasps> On teraz tutaj idzie. Co za... Co za obesrołek, ty! Gdzie on teraz jest? On za chwileczkę się tutaj gdzieś obok mnie pojawi, prawda? Bo tak jest za... Patrz, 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 jak idzie. <laughs> Poszedł, ale przepraszam, nacisnąłem mi się niechcący. Gdzieś sobie tam poszedł teraz. <laughs> Co? Zaś biegnie! No zaś biegnie! O! Inna kamera teraz, okej? Gdzie? Aha, bo to jest chyba kamera z domu. Mie o! Kissy Missy! Kissy Missy. Eee, Kissy... O! Gdzieś zeskoczyła sobie na dół. Co za Kissy Missy, no. Gdzie ona jest? Ja... Oh my god! Jak ja się jej teraz przestraszyłem, bo ja jej tutaj nie widziałem! Bo ja cały czas na nią tutaj patrzyłem gdzieś lewo, prawo i tak dalej. Ja słyszałem, że było takie... O, teraz tu drzwi otworzy, prawda? Na bank, na milion procent. Pa. O! Idzie, pa. Pa, jak tańcuje, pa. Tyryryry. Tyryryry. Tyryry. Gdzie ona tam poszła? O, już!
Thanks for watching.
Okej, thanks for watching. Okej, ciśniemy, moi drodzy, bo, bo ja mam, bo ja mam teraz mam więcej jeszcze do pokazania. Ja, ja już, już wam pokazuję, już, moment, moment. To jest tutaj teraz, patrzcie to. Tu jest w ogóle nowy, aha, tu jeszcze jest. trzysta sześćdziesiąt video, Poppy Playtime. <laughs> Ja wiem, e, to, o może to, też od tego Lime trzysta sześćdziesiąt V R. V R trzysta sześćdziesiąt stopni, Poppy Playtime, Huggy Wuggy and Killer. Okej, dobra. Oh my... <laughs> Kokoła cikiri shimikiri finina.
Ooh la la.
Co ona... O, widzisz, mówiłem wam, że ona tak robi. Koci Oni się teraz ukrywają. Jakie to są obesrołki, nie? Fu! Juhu! A teraz się odwróci, no. Dziu! Oni, oni są szybsi niżeli ona, no. Oh my god. <laughs> Oni tam teraz cały czas sobie będą chodzić. Patrz, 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 patrz. Lululululu. Kokoła ciki simi kirida. O, ja ten zaś tam patrzy i Kissy Missy to samo. Juhu! O, <laughs> zauważyła go chyba, nie? Strzeli do niego czy nie? Dlaczego ona w ogóle jest teraz taka gruba, ma taki... O, aha, bo teraz ma dwie... Bo ona ma teraz... Naprawdę się tutaj pojawił prze... W wanie się gdzieś tam pojawił? No co za... Kirisimina. Zaś się tutaj pojawił. No co za... Co za huggy wuggy. Widzicie, co jest gra... O nie. No i co? I teraz do niego strzeli, czy... A nie, Kissy Missy go uratuje. Znaczy prawie go uratowała.
Thanks for watching, guys.
Dobra, moi drodzy, ciśniemy sobie więcej. Ja może wejdę na ten kanał do Limy trzysta sześćdziesiąt V R.
Subscribe to the channel and like it.
Co to tutaj jest? V R trzysta sześćdziesiąt stopni Poppy Playtime Huggy Wuggy Drunk Pepsi. Aha, czyli że pije Pepsi. No dobra, już patrzymy. As for... <laughs> Dlaczego oni piją tutaj takie te Pepsi? Kuku, as for me and my house we will serve the Lord. Okej. Czyli będziemy służyć Bogu, tak? No okej. O, kuku, teraz tutaj, aha, bo teraz ona z nimi gra w takie kuku, kuku, a nie takie jakieś inne rzeczy. No dobra, no niech będzie. Kuku, a to. <laughs> Teraz stoi, ona, aha, bo ona chce ukraść tą Pepsi! Patrz. Patrz to, tutaj podeszła sobie, tutaj cyk, pyk, okej, dobra. O Jezus Maria, co ona, co ona teraz tam zarzuciła? Co ona im teraz tam zarzuciła? O Jezu, to jest znowu ta sama animacja tych śmiejących się e, e, potworeksów, nie? Tak się każdy śmieje, tak się ostatnio też Nick śmiał i Tani i wszyscy się tak śmieją. O Jezu. No ale o co chodzi? Dlaczego ona się tak z tego śmieje? Bo co, bo oni byli pijani przez Pepsi? O Je- <laughs> O co w tym chodzi? O co w tym chodzi? Dlaczego oni teraz tak będą bie... Patrz, patrz, leci, leci, patrz, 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 patrz. Ale to naprawdę aż jest takie śmieszne, Kissy Missy? Ty się aż tak z tego musisz śmiać? Ale z ciebie z Kissy Missy, aha.
Thanks for watching.
Dobra, thanks for watching. Ja wiem, że tutaj jeszcze był... Nie, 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 nie ściągaj tego! I teraz sobie, moi drodzy, wejdziemy tu, do tego, do Poppy Playtime, Kissy Missy, coś tam. Oh my god, teraz, aha, bo to jest to, to samo w tym samym domku. Kuku. A ona tutaj śpi. Jak, jak my ją nazwiemy? Grażyna czy jak? Za chwileczkę znowu wyjdzie i będzie kuku. <laughs> Jakie to są... O jest. A bo oni, oni tam przeszkadzają. Oni w ogóle wszyscy żyją w tym samym domu. Ja nie wiem, czy wy w ogóle zauważyliście. Huggy Wuggy, Kissy Missy i, i, i Grażyna mieszkają wszyscy razem. To nią szarpie teraz za łeb. Patrz to. Łeb jej ukręcił, ja nie wytrzymam. O! Nie no, bez przesady, że ona teraz tak będzie wyglądała, no. I ona jest bez łba. O! A, te, a ta co? A Kissy Missy się teraz będzie z niego śmiała, czy się go przestraszy? No zobaczymy. Patrzcie, przybiegła tutaj. A nie, ona chyba śpi. Ona chyba nie wie, gdzie ona jest, bo ona chyba śpi. A jest, co to za waza tutaj jakaś stoi? Oh my god. A on ma przecież teraz te same animacje chyba co wcześniej. Co przed chwileczką ten filmik oglądaliśmy, bo jesteśmy teraz praktycznie w tym samym miejscu, tylko ona ma ub- ubrany... O Jezu, no tak biegnie, tak. Pato. Co to jest? Ona tutaj w ogóle łeb sobie wsadziła w sufit. Dobra, moi drodzy, pociśniemy sobie więcej, bo ten jakieś tutaj dziwne robi te, te, te rzeczy. Dobra, szukamy dalej. Dobra, zobaczmy sobie może teraz... A, bo to jest to, że ja już to oglądałem chyba tak troszeczkę. Nie, jednak... O, dobra, on gdzieś tam sobie biegnie. On teraz będzie za nami biegł. Ja nie, ja nienawidzę... Oh my god. Ja nienawidzę tego, jak oni tak... Jak on nas tak goni, no! Uciekajmy szybko stąd! Oh my god, ja nienawidzę tej animacji tutaj, tego wszystkiego. Ja się tego tak boję, że to jest po prostu niemożliwe, nie? Ale może być nawet tak, że on nas za, nas za chwileczkę złapie! Pa! Zeskakuje, patrz, cyk! On nie, on nie zaskakuje, on tak schodzi! Ja nawet nie wiedziałem, że on tak robi. To co, on jest taki mocarny? Dobra, zjeżdżamy! Oh my god! Dobra, patrz to, idzie! Oh my god! O, o Jezu, jak to wygląda. Muszę wam powiedzieć, że w tych okularkach to to po, po prostu masakrycznie wygląda, nie? Ty, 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 uciekamy przed nim. Za chwileczkę się tutaj dostaniemy. Oh my god, już tu jesteśmy. Patrzcie to. Kucaj, kucaj, baby. Kucaj, baby. Kucaj, żeż tam, no. Patrz, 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 patrz. On, on gdzieś tam poszedł. To ja nie wiedziałem, że on tam zawsze sobie idzie. Ja myślałem, że on cały czas centralnie za nami będzie chodzić. A to jednak inaczej jest zrobione. Duś drzwi. O Jezu, zaś teraz tędy idzie. Otwieraj mi te drzwi szybko, szybko. Otwieraj. Otwieraj mi te drzwi. Dobra, już lecimy stąd. Le... Dobra, patrz, patrz. On dalej, on tak idzie cały czas, patrz. Takie gibasne ma ręce. Ja nie wytrzymam. Turn back, no, no, turn back, turn back. O nie, on nas złapie zaraz. O Jezu, on jest... A on, on tam znika po prostu.
On tam naprawdę sobie znika i nic się nie dzieje dalej? Patrz, jak spadnie teraz, pa. Patrz to. Pa. Patrz to, pa. Dusz! I zniknął. I zniknął. No dobra, no wydaje mi się, że my tutaj sobie po prostu będziemy cały czas szli do przodu, że tak powiem. G G V C? Wow, ale ja się nigdy nie przyglądałem tej fabryce tak, tak, wiecie, jak tak, tak bardzo, nie? Patrzcie, jak tutaj wszystko ładnie, pięknie wygląda. Oh my god. Tutaj gdzieś sobie idziemy teraz tu, tu. Ale to jest ładne, mi się to tak podoba. I te maskotki, nie? I patrzcie, i teraz wejdziemy sobie. Otwieramy tutaj drzwi dokładnie. Tu. Oh my god, patrz. Te schody tutaj są dosyć ciekawe. One mi się bardzo podobają. Ja bym chyba chciał mieć takie w domu, bo one są fajne, nie? A co w ogóle teraz za muzyka leci? Wydaje mi się, że to jakaś muzyczka z... z to nie jest chyba z Poppy Playtime, czy, czy była jakaś aktualizacja i mamy teraz takie, e, jak to się mówi, takie te... Takie dźwięki. No nie mam, nie mam, nie mam żadnego pojęcia. W ogóle jeszcze jest jeden trzysta sześćdziesiąt video, to się chyba nazywa Bendy? E, Bendy? And, and Huggy Wuggy. O, and Huggy Wuggy z tego co pamiętam. Ale nie jestem pewien. Dobra, moi drodzy, idziemy teraz wyciągnąć Poppy. Poppy, hello, I'm Poppy. That's me, I'm Poppy. Uuu. Uuu, hello. Hello?
You opened my case.
You open my case! Dokładnie. Dobra, moi drodzy, bo tu już będą leciały sobie te napisy i tak dalej, nie? Dobra, lecimy teraz tutaj. A bo my jesteśmy w tym domu. Oh my god. Pato. Hello? Kto tam jest? U mnie w domu. A to jest ten sam dom, co żeśmy go już tutaj oglądali. Tutaj będzie e, znowu biegać Huggy Wuggy. Jak się nazywa ta, ta druga postać? Kissy Missy. Okej, siedzę znowu. Znowu jakieś odgłosy, więc idę to szybko sprawdzić. Nie wiem, dlaczego w ogóle tutaj sobie siedzę. Co tam się dzieje? Kokoa kirisimi kini finina. <laughs> Jakie to jest głupie. W ogóle tam są drzwi zamknięte. Ja nie wiem, jak on przez nie przechodził. No dobra, no jakby nigdy nic, zasiadamy znowu w naszym kąciku tutaj. Idzie pa... <laughs> Oh my god. Hello, Huggy Wuggy. I co, teraz staniemy, to ej, się pojawi. Ja myślałem, że on tam się pojawi, u góry. No dobra, idziemy jeszcze raz sprawdzić, kto to jest, ale wiemy już, że to jest Huggy Wuggy. Siemanko, Huggy Wuggy. Nie gadaj, że on mnie teraz zaatakuje. On mnie... Gdzie on? On zniknął. Gdzie on jest?
O! Co? Aha, ja myślałem, że on nas teraz gdzieś jeszcze zaatakuje. O, widzicie, tu jest Bendy in Poppy Playtime. Ostry, Ostry T V. Dobra, ciśniemy, moi drodzy. Może sobie jeszcze jeden odcinek zobaczymy czegoś, tylko co byście chcieli? Może to Poppy Playtime Hidden Kissy Missy Easter Egg, co? trzysta sześćdziesiąt view. Aha, bo to jest, bo to jest ta gra, nie? Hello, Huggy. Ile to w ogóle leci? Dwie minutki, no dobra. Bo tutaj mamy też te, e, jak to się mówi? Sekrety, nie? Color code. Zielony, różowy, żółty, czerwony. To jest zielony, różowy, żółty, czerwony. Pamiętajcie. Okej. A bo tam ta ciufcia jeździ, ja zapomniałem, co to są w ogóle za dźwięki. Czerwony, zielony... Nie, zielony, różowy, żółty, czerwony. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Okej. No to ciśniemy. Biegniemy sobie ładnie, pięknie. Oh my god. Dobra, dawaj. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Easy, dokładnie. Easy peasy lemon squeezy. Okej. Aha, bo tutaj musimy... Where's the tape? No właśnie musimy sobie tutaj tą kasetę zobaczyć. Tylko ja nie wiem, czy my ją teraz musimy wsadzić i to oglądać, czy to po prostu pominiemy. A Secret V H S Huggy Wuggy? Co? Co to jest? Oh my god! Huggy, where are you? Gdzie jesteś? Power on. I want Huggy coś tam, coś tam. Where is Huggy? Gdzie jest Huggy Wuggy? No zaraz sobie popatrzymy i będziemy wiedzieli, gdzie oni wszyscy... O Jezus, te oczy tutaj celuję. Po co celujesz tak tutaj w te oczy? Przez twe oczy, twe oczy zielone, gdzie jest Huggy? Nie ma Huggiego, Wuggiego ani nikogo. O! Huggy, you there? Patrz, patrz, patrz. O! Co się... Oh my god! O Jezus Maria, ja nie wytrzymam. Ty, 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 ty. O, tutaj trzeba zrobić e, ciszę. No. Kto tutaj jest? Tutaj, tutaj trzeba było zrobić ciszę, żeby tej muzyczki nie było, nie? Mmm, you taste delicious, but I'm still hungry. Ale dalej jestem głodny. Share this with your friends or I will. Okej, dobra. Moi drodzy, bardzo mi się to podobało. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej trzysta sześćdziesiąt stopni, dajcie znać koniecznie w komentarzach. Eee, lista wspierających, wasze komentarze, bo was pozdrawiam, jeżeli komentujecie moje filmy i widzimy się w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!